A, cóż za piękny poranek. Żyć, nie umierać. Świetnie, nie? No dobra. Co mamy tutaj do zapakowania? Halo, ekran? Dlaczego taki jesteś? Mogę cię jakoś przestawić? Nie, nie mogę. Aha. To chwila. Muszę wyłączyć i włączyć w takim razie. Hello, neighbor. Pokaż mi, co posiadasz w swoim domu. Nowa gra. Wow, jestem niewidzialny, widzicie? No dobra. Włączyć elektrykę, sprawdzić środek. Mo-, przenieść rzeczy i prześpij się. No dobra, no to co? Włączamy elektrykę. Kluczyk. Jeju, ale dziwnie się tu steruje, no. Aha, pod F, o ja. Lewy. Okej, jeżeli się przytrzyma, to ten. F, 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 F. Taki speedrun. A tak można postawić, dobra. Idziemy się przespać. Ale noc. No i to wszystko sąsiad robi. Słyszycie ten hałas, nie? Nie, nie chcę wyrzucać. Co tam sąsiad robi? Nawet jakiś pociąg. Co on robi?
Lucjan, kabel jest za długi.
Nic ci nie poradzę. Coś wykombinuj. Dobra, zobaczmy, czy ma... O, tu ma wejście. Okej.
O ja. A on jest wolny. Ziu. Nie, nie, nie. Może zignorujesz? Jesteś tak głośny, że to ja wam ściszę bardziej. On dalej nie przestaje. Przestał. Szok i niedowierzanie. To pytanie brzmi, gdzie było to wejście. Tutaj to było, dobra. Dobra, czyli zrobię tak. Przejdę na tą stronę. O ja. Co tu robi rekin? Nie. Okej. Już wolę dzień, to prawda. Co to tak zapiszczało?
Jest gdzieś tutaj O,
Ale no sąsiedzie, bądźmy mili.
wtedy ja się jeszcze, wtedy ja się wtedy jeszcze
Ty, on może tu masz być bliżej? A co jeśli cię rzucę? Piłeczką będzie lepiej widać. Dlaczego on tak blisko jest? Idź do swojej nory.
Tylko
Wow, przez ścianę przeszedł. Cudowny ten sąsiad.
O! Przyda się. Nie chcę wyrzucać. Chcę spojrzeć. Nie ma mnie. Jeszcze bliżej sobie podejdź. Czemu on przeszukuje mój pokój? On wybił okno, tak? Dobrze myślę? Tak. Ty, jesteśmy bezpieczni. On został w moim domu. No to my mam, będziemy w jego. No czemu nie? Heh. Ej, tego się nie spodziewałem. Tutaj coś jest? Łom! Daj mi ten łom, no ej. No. Sio, nie strasz. Co ty tutaj patrzysz? Nic. Aj, jaki bałagan. Tam dalej w domu tak. Tu nie można. Tu nie można. Tu nie trzeba wchodzić. To otwiera? Co? To? O, otwiera. A tam sąsiad dalej siedzi. Dobra, szukamy czegoś. Nie, nie przeszkadzaj mi, proszę cię. Na ciepło. O, da się odkręcić. Na zimne, okej, ale po co? Skąd się bierze ten ogień? Dobre pytanie.
Nie wiem, zostawię tę, tę zimną wodę. Tu telefon. Klucza nigdzie nie ma. Chyba, tak? Potrzebny jest klucz? Ej. Jak już mam to... Ty, to bez problemu mi pójdzie, tylko teraz... Skąd wziąć klucz? Może jest tu? Mm, nie wydaje mi się. Co tu się s-, Aha. Nie wiem, co tu zrobiłem, ale okej. Tu coś potrzebuję. Tu w ogóle masz szkołę jakąś. jeden plus cztery, pięć. I co, mam dać to? Czy co? pięć. Kto mi rzuca papierami? Ile tego tutaj jest?
I mama.
Sprzątasz? No. Nie podoba mi się to, że wystartowałaś na dwór bez sprzątania. Nie, nie, tego nie włożysz tutaj. To tak sobie zostało tutaj po prostu.
A co się tak czekał i czekał? Ile by tego było?
Dobrze. Jakbyście nie miały takiego bałaganu.
A ty
A, znikają one.
A są mocno brudne. Nie są mocno brudne, więc
Ta, znikają, dobra. Żeby gra, nie gra nie lagowało, dobra.
zachowasz do plecaka i...
No, całkiem nawet dobrze.
A bluza jest brudna?
Tu poblokowane.
Bluza jest brudna? No to proszę ją schować do szafy.
Tu jakaś panna.
Bo
Tu jacyś ludzie.
tego właśnie.
I znowu co zrobiłaś ciuchy, nie?
Tu zamknięte, tu fajny
Tutaj.
No, brudne.
pokój.
A.
Chodzi, że pod tym nic nie ma, to by zrobił.
Dużo zablokowanych drzwi ma. Kamery.
Ale jest rozłożone to...
Chyba. Tak to wygląda.
Będę siedzieć.
Wytrych.
No to możesz na pół poskładać.
Okej.
Przynajmniej widzisz, że masz podłogę brudną.
Dzwonek znowu?
Dobrze, bo jest.
Moja piżama.
Nie wiem po co, ale okej.
Byłabyś posprzątane ładnie.
O! O!
No, są plamy.
Ta winda działa w ogóle? Ty, działa. A, ciekawe. Ty, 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 ty. Ciekawe, do czego te drzwi prowadzą. Nie wiem, ale mam wrażenie, że wszystko przeszukałem. Pójdźmy wtedy na poziom niżej i przeszukajmy tam wszystko. Zablokowałem w bardzo łatwy sposób sąsiada i... Tu tylko chyba nie zwiedziłem. Ty.
Tu on się trzy i
Trumna. Ktoś zadzwoni dzwoneczkiem. Instrukcja. Tu jest trumna. Ktoś zadzwoni dzwoneczkiem. Dzwoneczka nie ma. I dzwoneczek jest u góry. Tu.
Myślałam, że będzie się.
Mogę? Dziękuję.
Nie klej do końca.
I co jeśli wezmę tego, ten dzwoneczek tam tutaj? Okej. Nie wiem, po co mi łopata, żeby wykopać trumnę ta. Boję się. Dobra, spodziewałem się, że będzie coś gorszego. I to jest manekin jakiś, który mogę sobie wziąć do ekwipunku.
Nie wiem, za pięć minut.
No okej, ale tu jest dużo manekinów. Młotek. Młotek.
Ej, ale ty nic lepszy nie jesteś. Zrobiłeś, co miałeś zrobić z tymi?
Nie, nie zrobiłem.
Ale grasz już.
dziesięć minut. Jakby, bo zapomniałem zrobić daily streama, no przepraszam, no.
A, no.
Ale zrobię to.
Tu jakaś gra. No, tutaj muszę podłożyć pistolet jakiś. Wtedy gram. Bang, bang. I za punkty dostaję klucz. Do tego klucz? Tak. Tak, do tego klucz. Ale po co? Dobre pytanie. Czy to jest pani nauczycielka, która patrzy na geografię? Rzucają? Co ty dajesz? Ty. Dobra, robimy matematykę. W takim razie siedem minus pięć, dwa, trzy plus jeden, dwa razy cztery, osiem. dziewięć minus dwa. Co to za dźwięki? Jakby ktoś mlaskał. Okej. dziewięć minus dwa, osiem, siedem razy trzy. Nie, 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 nie. Yy, dwa razy trzy równa się sześć, odjąć dziewięć równa się trzy. Jej, mam pistolet! Wow, ale strzałek. <laughs> Dobra, zbijamy każde okno.
No. A przy biurku?
Aha, niektóre są na wylocie. Ciekawe.
Tak, to idź sobie zobacz jeszcze raz, bo ja tam przed chwilą stamtąd wyszłam i nie widziałam, czy coś tam.
Oj, sąsiedzie, będziesz, nie będziesz mieć okien. No właśnie, coś mi się wydawało, że jednak nie. Ziup, ziup, ziup. A tu się dalej nie dowiem. A. Ciebie też mogę. Dobra. Nie no, kusi mnie każde okno wybić. Przyjemny dźwięk. Okej, włączyła się gra.
Halo? Ja chcę grać. Ty. Ty. Gdzie? Mogę grać! Aha. To była ta cała gra. Ja nie mogę. Daj, to do tego klucz. Czyli dobrze myślałem. No okej. Coś jeszcze tutaj jest? To są do czego drzwi? O, to wiele wyjaśnia. Tutaj są cegiełki. Ty, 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 ty. A, co, a tutaj było to? Tak, tutaj było to. I spadłem, świetnie.
Umyłam ci bransoletkę. Proszę posprzątać, tam skarpetka leży.
Dawaj, dowiadujemy się o sekretach sąsiada.
To jest lalka, tutaj lalka jest.
E, tutaj.
Lalka powinna być schowana. Nie żadna papierek.
Sekrety sąsiada są ciekawsze niż moje.
Proszę sprzątać. Tu papierek jakiś leży, który też wyląduje zaraz na podłodze. Tam też coś wisi.
O, wow.
Proszę posprzątać wszystko. Dobrze. Tutaj kawałek papieru.
Normalnie Bob budowniczy.
Kartki zostawiasz sobie, czy wyrzucasz?
Nie wiem.
Aha.
No to proszę się zastanowić szybciej.
Misiu, ogień równa się klucz? Chyba wiem, gdzie jest ogień. Idę to tam zaprowadzić. Aby trochę dalej nie wiem do czego. Aha. Nic z tego. Idę, idę, jeszcze, idę jeszcze tam coś zobaczyć u góry. I... Ja zapo... Ach, ta, dlatego woda.
Nie chcę wiedzieć, co to było. I się nie dowiem. Halo, jeszcze poziom drugi. Co on zrobił? Idź mi stąd, idź mi stąd! Utknąłem, czy wy to widzieliście? Dobra, robimy speedrun. Prawdopodobnie wytrych tylko jest przydatny. Nawet drzwi te zablokował. Co za człowiek. Dobra, ja wiem, gdzie jest wytrych. To jest akurat plus. Ja nie mogę, nie oszalał. Ja nie mogę, nie strasz mnie, manekinie. Dawaj mi te klucze, dawaj. Mamy tylko minutę. Ty, udało mi się. I się nie udało. <laughs> Jeszcze mnie zakopowuje w trumnie. Nie żyję, widzowie. Dziękuję za grę.